Dobra, elo. Witam. Dobra, gramy. Gra się nazywa Computer Repair Shop, to jest gra twórców Dating Simulator. Computer Repair Shop. Wypożyczalnia do wynajęcia. Mało używana, wszystkie narzędzia są nowe. Wynajem. To pokój w hotelu, w którym śpisz, musisz płacić codziennie. Jeśli zaśniesz na ulicy, mogą ci zostać skradzione pieniądze. Dobra. To jest chyba gra typu ten Dating Simulator, albo jeszcze graliśmy kiedyś w Cafe coś tam Simulator. To tych samych ludzi jest wszystko.
I can warm the bed for you.
Mogę może co? Ogrzać łóżko? Od mojego łóżka. Pewnie tak mi skoczy do łóżeczka, jak pójdę. To za potężny. Robo dziewczyna? 300 dolców? To taka tania. Ile mam w portfelu? 1000 mam! By mógł takie dwie kupić. Tylko po co mi one? No, zaraz wrócę. To jest to? Obo. <laughs> Ale żul! Ej, kurwa! Daj sposób na odzyskanie swojego sklepu przed najeźdźcami. No kurwa, nie bij! Jak ich uderzyć? <laughs> Ale fajny mietek. No, czekaj. Nie mogę się bić. O! Tam. Ale dziadyga napakowany. Też tak będę wyglądać na starość. Sterydyczny człowiek. <laughs> Fajne tłumaczenie. Wygląda na to, że bezdomni włóczęcy napadli na twój sklep. Zapłacisz mi $50, dam ci kij baseballowy i pomogę ich pokonać. O. Kill.
You stay back.
Chodź, sterydyczny człowieku.
I've just pressed the syringe. I will take them all down.
Nawet chodzi jak taki troglodyta. Ej, no kurwa, najebali mi sterydycznego człowieka na hita! <laughs> Co to za... <laughs> No tak się właśnie kończą sterydy. Chłop się za nadbić nie potrafi. O, kotek. Dobra, no ale mamy miejsce z powrotem. O, mam go! Dobra, będzie mieszkał ze mną. Tu. Tu będzie mieszkał teraz. Dobra, no to posprzątać, kurwa, sprzątać. No, nie wyjdzie już. Wyjdzie? No kurwa, no. Nie no, chyba serio muszę miotłą ściany myć. <laughs> No, czuję się jak house flipersy trochę, no. Dobra, pierwszy klient. Kupiłem ten komputer w zeszłym tygodniu w sklepie sprzedającym kradzione towary, ale nie chce się uruchomić. Sprzedawca powiedział, że wszystkie części są sprawne. Złodziej twierdzi, że komputer był włączony, gdy go ukradł. No, co to może być? Z zasilaniem pewnie. Jak na moje oko eksperckie. W budowie nie ma zasilacza. Najtańszy mu tam włożę. Za ile? Stówkę? No, jak czekam, to pójdę zobaczę, co jest na mapie. Co jest tą myszką? O kurwa, zbir jakiś. Ty. Co jest tą myszką? Czemu mi tak do góry ucieka? Co jest? Nie, nie bij mnie. Kurwa.
Nie wiem, czy mam czas, żeby tu zajrzeć jak na razie, ale... Bo to wygląda prawie jeden do jeden jak tym Dating Simulator. To nawet bab nie ma zwykłych, tylko są jakieś hologramy. Naciśnij, aby obejrzeć taniec VR. A. Mija za stówkę, luk za 250, gem, Big za 1000. No nie mam kasy na razie. No chyba, że szybką stówkę tu zarobię i wtedy mogę wydać na VR-a, bo tak wtedy wiesz, jakbym nic nie stracił.
Welcome to Blackjack. I'm your dealer.
Zacznijmy od dwóch stówek. Kurwa, mogę od razu wjechać za stówę. Stand, no stand.
Next time will be better.
Nawet tutaj, nawet tutaj. Stand, nie? Bo będzie miał dyszkę, to musi jeszcze dobrać i muszę liczyć na to, że spali. O, i teraz spali. Widzisz, kurwa? Teraz za 5 dych wjechać. 11, hit. Dyszka, dzięki, 2-1, 18 stand. 16 i spal, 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 spal. Kurwo, ty, dobra, pierdolę to. Bo stracę tu pieniądze, będę musiał resetować całą grę. Po prostu kupię ten taniec za stówę. Ja to. Zobaczmy. Mija. I o. Mogę uzbierać na więcej. Dobra, już starszy, starszy, koniec. Najgorszy wydałem $100. Dobra, to zaraz, napraw mi pierwszy komputer, zaraz będę sprawdzał te wszystkie poboczne rzeczy. Komputer, zasilacz. Jest. Włącz komputer i przetestuj. Zobaczmy tę machinę. <laughs> Katapetka. No śmiga chyba wszystko, co to jest. Image JPG. Minx 510 550. Notatka. O, sieć. <laughs> Ty, no nawet ruleta, jest to nie pierdol. Ale można tylko czerwone, czarne chyba stawiać. Dobra, nie, wyjdźmy stąd na razie. A, to jest to! Kurwa, co w kasynie jest takie ten. Albo kiedyś na CS-owych ruletkach było. Ten mnożnik. Blackjack, ruleta, to... Wszystko tu jest, jeszcze slotów tylko brakuje. O, to o tych robotach. Klub roboterapii. Burdel mogę otworzyć. A, to na pewno się tym zajmiemy potem. Umieść obudowę komputera w sekcji pakowania i zakończ proces pakowania na ekranie. O kurwa, oby nic się nie zepsuło. A tu jest sekcja pakowania. O, jest. 200 dolców za to dostałem? Taką prostą robotę? Dobra, to ja się tu dorobię milionów w sekundę.
Brown.
Opinie. O, pokaż opinię. Bardzo kompetentny technik. 4,5. Tam.
Hello.
5 stówek, aby wziąć udział. O, ty, mogę na randkę zaprosić. To spotkanie. Umawiam się tylko z mistrzami turniejów. A wiem, co będę robił. Dobra, ryzykować 5 stówek? Chyba mogę. No i się zwróci na tym turnieju. Dawaj, płacić. No jeszcze odrobię na blackjacku. Mod 4%, ale gówno. Aktualizacja. Mogę mu kupić brońki lepsze. Dobra, zobaczmy bitwę. O kurwa. Jak? Mogę sterować jakoś czy nie?
Jezu, on na 3 hity mi padnie. No kurwa, co ty robisz? W kolce go, w kolce go. Ja pierdolę. 5 stów na to wyjebałem. Ty, ja płaciłem jeszcze $50, żeby wziąć udział w bitce. Całą kasę to wydałem. O, witam. Kolejny klient. Joe. Jestem uzależniony od porno. O, i myślę, że komputer jest zepsuty. Potrzebuję tego szybko, nie mogę już tego znieść. Proszę pomóż mi, zapłacę za to. Desperat, możemy go naciągnąć na kasę. To to. Tak. A. <laughs> I on zapomniał tego hasła? 1, 2, 3, 4, 5. Tak. <laughs> O kurwa. No, no, no. Jest. Wyczyszczony. Teraz tak, nie może wejść do Zornhuba. Więc naklikał jakieś reklamy na pornolach i matera. Ja się zastanawiałem, kto klika w te reklamy? No ja, dobra, mi z klikiem czasami się kliknie, tak, ale to mi z klikiem, to szybko wychodzisz. Dobra, i co działa mu już Zornhub? Trwałeś przez długi czas, jesteś taki zmęczony. Nie ma czasu na sen. Trzeba grindować kasę. Dwie stówki. Ty, w chuj szybko się kasę tu zarabia. Dwie stówy za każdy ten? Tam? Miałem iść spać, ale chyba jeszcze panią obsłużę. Albo dobra, nie, pójdę spać. Poczekaj tutaj na mnie. Do jutra. O kurwa, już biegłem, no wstań! Ktoś ukradł swoje kieszeni. Skurwysyny! A, ja pierdolę, no! Się przespał na podłodze. Myślałem, że zemdlał na sekundę tylko. A, czeka. Jaki jest problem? Jestem znaną gwiazdą, która tworzy niesamowite filmy dla OnlyFans. Gdy nagrywałem film, mój komputer się zawiesił. Wciąż mam przy sobie lubrykant. <laughs> Gdybyś mógł się pośpieszyć, byłoby wspaniale. Procesor. To to? To to. Procka trzeba wymienić. Karteczka jeszcze. Jest uszkodzony, nie otworzy się UW. Na spokojnie, zaraz to naprawię. Dobra, kurwa, szybka stówka, żeby się odrobić. Kurwa, ale ludzi tutaj. Jezus, kurwa. No stand, ale... Spal, spal, spal! Jest, jest! Otwórz. Zamianka. Jest, działa. My nudes JPG. <laughs> No masz, masz. <laughs> No, fajne ciałko, no. No ale tu jest jeszcze pa, chroniony plik. Mam pendrive'a, podłączę go. Unlocker. O, może to. O, jest! Jest!
3 3L 3LB 3LBS 3LBSM 3LBSM 3LBSM. Pokaż kotku. W środku. Nie było warto. Kurwa, koty. Myślałem, że będą jakieś pasy do banku czy coś. Tam.
Dobra, jebać go, widzowie!
150? Kurwa! Czemu nie dwie stówy? Ale machina. Ja ci mogę na przykład zajebać komputer i sprzedać gdzieś w czarnym rynku. Chcę zasilacza, chcę jakiś proszę. Chcę wyczyścić komputer. O kurwa, ty, dał 5 stówek. 4-3, szybko i sprawnie. Czemu nie 5, szmato? Cat shop. To mi tak miałczy. Karma dla kota, drapak i dom dla kota. Ale drogie. Komputer nie działa. Płyta główna, wyczyścić sterowniki. No chyba, dobra, nie, dobra, ja ten burdel na razie. Na backroomsy pójdę, zobaczę tam co jest. Czekajcie, backroomsy będą tutaj lepsze niż te od goli. Wejść na tył, 50 dolarów. To prawdziwe backroomsy. <laughs> No. Czekajcie, to też 2 miliony kosztowało. O! Box. O, jest, karta, brać. A, kurwa! No co to jest? A, kurwa, no! Rób zdjęcie, rób zdjęcie. Dobra, jak stąd wyjść? Jak stąd wyjść? Nie wiem, zakładam, że jest wyjście tam gdzieś, gdzie się wchodziło, czy nie? A, kurwa, wypierdalaj ode mnie! Co jest? Nie wiem, co to znaczy. Chyba się wyjebałem. Ty, straciłem kamerę! No nie pierdol! Jezus. 300 straciłem. Oj. No i znowu zalokowany tekst. Czy ryzykować po to? R, V, T, C, Z. O ty! To wygląda jak hasło do czegoś. I login. Oby do banku. Not found. Dłużej. Ty, jest! Dwie stówki ma! Płata do przelewu. 215. Ty, a jak mi zapłaci w sumie, jak jakieś zajebie całą kasę z konta? A 200 to mało dosyć. Może ma w gotówce. Dobra, przenosić. No. Kurwa, ty, opeto. 200 dolców, tak o. Prośby spełnione. Ile? Stysiak. Stysiak. Ej, kurwa! Odkładaj to. Wypierdalaj, ty.
O, to krótka notka. Komputer się nie włącza. No, prosta robota. Jeszcze tutaj na randkę możemy z nią pójść. Jak będę mistrzem robotów. Szukam kobiety na stałe do 450 za crowbar. Zapierdolę, idziemy w roboty. Roboty i na randkę z tą babeczką. Oglądałem kiedyś walki robotów. Właśnie był taki chłop z takim tym. Taką obudową, każdego orał. Nie miał żadnej broni, tylko był taki płaski i podjeżdżał pod inne roboty i je wywracał. Ty, a to się wydaje niezbalansowane. 34 za 1800? Do 2000 nasz cel. 7 stówek trzeba zarobić. Trzeba wybadać teren. Tak, kurwa, daj! Da się nie waż, kurwa, się nie waż. Nie, jak widzę jedenastkę, to ja wiem. 2-1 tu będzie, 2-1. Kurwa, no! To jest ustawione, to nie ma sensu. Dobra, chyba mi... <laughs> Coś mi zaczyna lagować gierkę powoli. Jezus, no! Ile można? Kurwa, nie próbuj nawet! Jest.
Congratulations, sir.
Jeszcze jeden będzie za 700, wystarczy. Spal, spal, spal! Spal, spal! Jest, kurwa, mam, ty!
The winner.
2000. Idziemy na walki robotów. 34 damage'a, jumper. Kupić. Jest. 35 mocy. Nowa faktura, za co? Nie zajebali mi nic, nie? Ktoś ukradł! Kurwa, muszę zatrudnić ochroniarza, no muszę. Arena, bitka. Za 5 dyszek. Ten na dole to jest mój. Jest za debil, w pułapkę wpadł. Nie no, są upośledzony, co on robi? Dobrze, dojeżdżaj, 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 dojeżdżaj. Tak, pułapka, pułapka, pułapka. Jest, kurwa, jest. Kurde, nie wiem, czy mnie na ten. Czy dam radę na turnieju. Dobra, spróbuję. Dobrze ułoży. Ty, dam radę, dam radę! Kurwa! Touchless to zrobił, hita nie dostał żadnego. 3 stówy za to. Randka, muszę zostać mistrzem, to był pierwszy poziom dopiero. Na randkę. No dojeżdżaj, dojeżdżaj, dojeżdżaj. Dobrze. To była dobra inwestycja. 5 stówek za to. Jezu, co on ma? Kurwa! 8 stówek! A, zatrudnię sobie pracownika. Bagieta. Kupić. Ta stówka to chuja, a nie kasa będzie. Nie, nie, debilu, odwróć się, kurwa! No odwróć się! Co on robi? Jezus, co za debil! Tak, zajeb mu, zajeb mu! Kurwa! Jeden tik! Bitka, wracamy. To lepiej się musi ułożyć wszystko, dawaj. Nie, nie, nie! A, nie podpalił się. Kurwa, uderz, uderz. Nie, nie trafił!
Jest! Kurwa, jest! Najlepsze... A, 1500 najlepsze kółko. To szybki blackjack na dwie stówki. No, przejebałem. No. Kurwa, można naprawić komputer po prostu i tyle? No, idę komputer naprawić. Uczciwie zarobię pieniądze. Dwie stówy. No szybka robota. Chuj, ale kupię mu lepsze kółka. No tak, kurwa, muszę mieć kasę na walkę. Ty no, co mam teraz zrobić? Dobra, bagieta, oddawaj 7 stów. Ile mi za to dasz? 3 stówy, tak, tak. Dobra. Mamy wszystko. A ręka. Dawaj. Już nie przejebie. Najlepsze kółka, największy dips na broni. Patrz go niszczy, patrz. Za ile? 1500 za to, patrz. 1500. 1200. Może być. Ty, ma tam samą broń co ja. Dobrze, dobrze. Ty, który to mój? A, ten. Winner. 1500. Jest, będę bogaty przecież. Oby to się nie skończyło za szybko. Teraz na burdel możemy wszystko przeznaczyć. Ty, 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 uderz! Kurwa, przejebał! Co za... Dałniak, no. Też, no kurwa, nie dam rady na tego. Chcę coś kupić nowego. Pa, on go ma 3 hity, ale nie może podejść. Smasher jest OP. Dobra, dawaj Smashera też. Mam lepsze kółka od niego. No kurwa, debilu! Gdzie ty idziesz? Jezus, on jest upośledzony, ten mój robot. Dobrze. Uderz ty, uderz. Dobrze, dobrze, mam go, mam go, mam go, mam go, mam go. Jest. Proszę, traf go. Jest, jest. 2000. Nie trafił. Trafił? Na trzy hity go. Opeta piła, kurwa, opeta piła. Ten smasher jest do cipy. Nie smasher, tylko to, ten jumper. Też ty, da rady. Nie da rady, co za szmata i słaba. Oni jakieś OP brońki mają, kurwa. Co to ma być? Który to jest? A, to 3000 kosztuje, to jest najlepsza broń chyba. A nie, to jest droższe. Flamethrower, 300. Jak nazwać burdel? O. A pokaż, jak to wygląda. Tutaj? Jest, morenka. O, nada się na burdel, no. Kabiny. Jezus. Myślałem, to już przyjdzie z tym, ze wszystkim. Ściany. Podłoga. Światło. Dobra, kupię robota najpierw. Ze mną mała.
Dobra, o, pierwszy klient, zapraszam. Oby zarabiała na siebie. Co to jest? Myślę, że to burdel jest. Co oni tu będą robić? To, czekamy na pierwszą ofiarę. O, zapraszam. Proszę, wejdź. Jak tam klientela? No kurwa, zapraszam do burdelu, no. To ja skorzystam, co? Sama nie siedziała. O, idzie, idzie, idzie! Ty! Kurwa, już myślałem. Aktualizacja. Kurwa, ty. Outfit zmienia. Teraz. A, ta, pa, jest! 9 tych zarobiła, no. Kurwa, przypadkowo to ulepszyłem. Ale pa! 230 teraz bierze. Pójdź, wejdź. Potrzebuję cię, wejdź. Jak tam? O, ty, co robią? A, rozmawiałem tylko. 230 zarobiła, zajebiście. Dobra, opłacało się to zrobić. Ręka. Bitwa. Proszę cię, kurwa, weź go od tylca jakoś. No kurwa, uderz! On nawet nie może do niego dojść, no patrz, jak go dyma. Zero dipsa mu zadał. Ty, bez kitu, jakby wyjąć części z kompa, wszystkie, wystawić je na sprzedaż i odesłać pustego. Ty, chyba masz wielki łeb. Nie, ale na pewno jest jakieś zabezpieczenie przed tym, ale mogę stestować. No jak coś, to nie moja wina, to w transporcie się zgubiły części. Ja kurwa, nowa faktura, za co? Nie w penalty! Przemyśleli to. To zanim czarny Jacek to zapiszę. Na zaś. Stand chyba, co? Może ma piątkę. Crashowało. <laughs> No dobra, no tylko na testa to było, no. 2600. O kurwa, ale kasy. Skąd tyle się wzięło? Dobra, save'ik i czarny Jacek. Dobra, mam save'a, więc kurwa niby mógłbym Alina wjechać, no mógłbym. Niby gierkę, może wiesz, no gierkę skraszuję jak coś. Jest 7, 17, 11, zajebiście, hit. 2, 1, 2, 1, 2, 1, 13, 15, kurwa no! Przejebałem, będzie niska, wysoka karta teraz. Chyba, że on teraz ma tutaj, załóżmy, szósteczkę i potem dziesiątkę dobierze, no stand.
Bad luck.
Dobra, no musi teraz dać. Stand. Przebij, przebij jakoś. Nie, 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 przebij, przebij, przebij. Kurwa, jeden!
Don't worry.
Dobra, jeszcze raz. Hit. Jest, stand! Nie, no dobra! Pal. Jest, jest, dobra, jest! Ulepszamy robota. Miotacz ognia jest najdroższy. 300. Turniej. Proszę cię, kurwa, proszę cię, rozjeb go. Pal go, pal go, pal go! To nic nie bije przecież! O, bije, dobra, bije. Jest, ale go rozpierdala! Dobra, idziemy dalej.
Rozjebię go też. Jezus, 8000! Dziesiątka. Nie, Co za debil! Nie wleź kolce, nie wleź kolce! Ty wleź kolce! Jest. Na koniec jestem mistrzem, jest! Jestem mistrzem areny. Mogę iść na randkę z Miją teraz. Tam Mija. Rozmawiaj. Spotkanie. Kurwa. Jaka propozycja na obiad? No cały kurczak.
I think this place means something to both of us.
Zrobiłem wszystko na tej chwili.
You have found a great source of motivation.
O, chcę zobaczyć mój pokój w motelu?
If you can catch me, we'll go.
Nie złapiesz? Dwa.
Chase me, quick.
Ty, gdzie ciuchy zgubiła? No i biegnie sobie mojego tego. Mam cię. A, prosto do mnie. Ty, tylko muszę zapłacić chyba.
You look so cute.
O, 5 dyszek. Tam. Jemy.
You look great from here. I want to show you something.
Ty, nie obrabuje mnie, nie?
No one can beat my champion robot.
Kurwa! Co szmata, ty! Proszę. A, nie okradła mnie. Gdzie ona jest? Kurwa się ten. Jak po wybuchu jakiejś bomby atomowej. Ten cień nuklearny. Ta szmata, po prostu tak o, zadźgała mnie i uciekła. A, teraz został hacking i morenka do ulepszenia na maksa. Chcę zatrudnię pracowników w sumie już. Ale ulepszy może tą na maksa. Lepszy. Tak wygląda. Coraz lepiej. Upgrade'ik. Prawie tak samo. Coraz więcej ciuchów. Na maksa ulepszona. Ty, ona tak nie wyglądała na drugim upgrade'zie? 4300 teraz bierze. Teraz jeszcze trzeba ulepszyć kabinę jej na maksa. W sumie mało. Ja tu włożyłem w nią łącznie ile? Z 3000? Nie, te same. O, już biznes będzie hulał.
Jest, kurwa, jest! Nie, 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 jest, jest, dobra, jest.
Lucky.
Dobra, mały smaczek VR-a. Jedynkę widzieliśmy. Ale dwójeczka, Lux. Proszę mi pokaz. Kurwa, ale przeskok z jedynki na dwójkę.
Ale masz dupę zajebistą, poruchałbym cię.
No to były warte tej kasiorki. A dla przypomnienia, wyglądała jedynka. Też fajna. <laughs> Ale kompletnie inny taniec. Kurwa, to jak taki przeskok był z jedynki na dwójkę, to będzie na trójce i czwórce. Dobra, idziemy kupić kompa. Na tym kompie będziemy tworzyć Asię. Wirusa. Jest. O, tapeta fajna. Wirus generator. Jest, Asia. Co tu trzeba? Muszę chyba naprawić kompa i CMD-ku wpisać. Teraz tak, CMD. Jaka ta była komenda? Inject DLL Asia. Chyba wchodzi. O, jest. Completed. No i git. Oddajemy kompa i teraz mam dostęp do jego kamery niby. Bo nie dostałem tych punktów za to. Nie mam chyba dostępu do jego kamery. Powinienem mieć. Dobra, nie, jutro to obczaimy. VR to jutro już będzie. Dokończymy wirusa do końca. Zobaczymy VR-a. Mogę trójkę VR-a puścić, ale ostatni będzie jutro. Tak? Tak. 5 stówek. Pokaż. 2. Ten inny taniec. Coraz mniej ubrań na sobie mają. No ale kręci. No jestem ciekaw, ale to na jutro już no.
Welcome to Blackjack, I'm your dealer today.
A stać mnie kurwa na takie łapy już. No i spali, pa. O.
It happens, don't.
Teraz, teraz, teraz. Pa, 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 pa. A dziękuję.
Congratulations.
A, już kota mogę kupić. Dom kota. Kupić. Karmę kota kupić. Drapa dla kota kupić. Tu po środku niech będzie miał. Kurwa, nie śmieć tu.
No kurwa, co on robi? Dobra, to idę zapisać chyba i tyle na dzisiaj.
P.
Teraz jakieś chaty sobie nie mogę kupić lepszej. Tylko w tym schowku spać. No git, to tyle na dzisiaj. Kontynuacja. No jutro trwa do 15, to nie wiem. Będzie 16 jakoś. Za dużo nie zostało tych gierek, myślę tak z godzinka i tyle. Co innego pójdziemy grać. Ja to będzie smaczek na jutro. No nic, papa. Zapraszam do popa. NQ.